Witam was w kolejnej takiej odcinek nietypowy, bo to jest podziękowanie, to jest odcinki z podziękowania od Hepka.
Tu się fajnie klapnie.
Patrzcie, jakie życzenia dla was ma.
Dziękuję wam za wszystko, co dla mnie robicie.
Nie no, dobra. Dobra, to jest takie coś. Yy, podziękuję wam za cicho tam czternaście subskrypcji. Get the fuck out. Dobra, no i to jest właśnie. I dziękuję was za czternaście, dziękuję wam za czternaście subskrypcji na moim kanale.
Ha, będzie trzynaście.
Aha, i za chwilę, za chwilę, za chwilę z tym panem będziemy robić vlog. Więc oglądajcie. Yo.
Jo. Bo.
Yo.